Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Weekend w gminie. Dzisiaj spędzimy kilkadziesiąt minut w niesamowitym miejscu, w niesamowitej gminie. Gdzie?
W Ryglicach. Drodzy Państwo, jest to miasto, które niedawno odzyskało prawa miejskie. Ten sygnał jest najlepszym dowodem na to, że to jest miasto.
I jesteśmy na rynku.
I jesteśmy na rynku, ale ten rynek jest dziwny, no bo ten rynek jest pochyły, to właściwie jest górka, a nie rynek, zbocze, a nie rynek, ale dzięki temu tutaj przy tym florku spotykają się młodzi ludzie, umawiają się na randki i to miejsce jest sercem miasta. Niektórzy mówią, że w Ryglicach leży serce całego Pogórza.
Powiedz mi, ile kilometrów od Tarnowa?
30 kilometrów od Tarnowa, 100 kilometrów, ale cóż to jest 100 kilometrów w XXI wieku?
Od Krakowa? Więc wróćmy trochę do wieku XII. W wieku XII mieszkańcy Ryglic zajmowali się wyrobem smoły. Potem pierwsza wzmianka o Ryglicach pochodzi z 1301 roku, kiedy to Władysław Łokietek ustalił właścicielami Ryglic szlachciców Mikołaja Burzę i Wawrzyńca Kielanowskiego. I teraz tak, za Władysława Wielkiego zostały nadane Ryglicom prawa miejskie. Potem w roku 1660 upadek handlu i przemysłu i dokładnie prawa miejskie są odebrane. Potem jest rok 1824, Ryglice na nowo uzyskują prawa miejskie. Potem jest rok 1929, kryzys ekonomiczny i znowu tracą prawa miejskie i w 2001 roku
Odzyskują na nowo i jak mówią mieszkańcy, już nigdy nie dadzą sobie tych praw miejskich odebrać.
jesteśmy na rynku dziwnym, bo na tym rynku jest plac zabaw. Zresztą za chwilę Państwo zobaczycie, my też skorzystaliśmy z huśtawek. Jak było?
I huśtawki się nie urwały, było rewelacyjnie. Drodzy Państwo, zapraszamy na program Weekend w gminie.
A jeszcze powiedzmy, gdzie będziemy. Odwiedzimy Stadninę Koni, odwiedzimy dwór w Bistuszowej,
Popatrzymy na piękne wzgórza pasma Brzanki
obejrzymy parafię pod wezwaniem świętej Katarzyny, ale także gościliśmy w Lubczy na dożynkach. Pokażemy przepiękne wieńce dożynkowe.
i pokażemy, co można tutaj robić w piękny letni czas, kiedy na rynku jest dużo ludzi, jest niedziela i można powiedzieć, że prowincja jest w ludziach, a nie w miejscu na mapie. I na pewno Ryglice do takiej prowincji nie należą. Serdecznie zapraszamy na program.
Weekend w gminie, dzisiaj Ryglice.
Nazwa Ryglic pochodzi od ryglowania, gdzie droga z północy na południe wiodła przez Ryglice, a na okres nocy została zaryglowana po to, żeby pobrać myto. Data powstania Ryglic to 1301 rok. Właśnie tutaj powstaje wtedy z inicjatywy Rycerza Burzy i rycerza Kielanowskiego parafia pod wezwaniem świętej Katarzyny. W 1301 roku powstała parafia świętej Katarzyny, dlatego Rada Gminy uchwaliła herb gminy Ryglice oraz miasta Ryglic, atrybuty świętej Katarzyny. Święta Katarzyna była męczennicą, dlatego też jest koło przerwane, koło męczeństwa, jest miecz katowski, którym została ścięta i korona, bo była księżniczką aleksandryjską. Taki łańcuch z herbem używany jest w wyjątkowych sytuacjach. Taką wyjątkową sytuacją jest zaprzysiężenie burmistrza na kadencję. Taki sam łańcuch używa też przewodniczący Rady Gminy podczas tych uroczystych sesji. Są to sesje noworoczne, są to sesje z okazji nadania imienia szkołom, są to sesje z okazji nadania honorowego obywatelstwa bądź dekoracji medalem zasłużony dla gminy Ryglice. Nie jest to często używany strój, aby podkreślić wyjątkowość sytuacji, kiedy właśnie ten łańcuch zawisa na szyi burmistrza i nierzadko przewodniczącego Rady Miejskiej w Ryglicach. Co roku ten łańcuch ubieram także podczas obchodów 50-lecia zawartych małżeństw w gminie Ryglice. Wtedy te pary, które obchodzą Złote Gody, spotykają się ze mną i wtedy dekoruję ich medalem prezydenta za wieloletnie współżycie małżeńskie oraz dyplomami wojewody i listem gratulacyjnym burmistrza. Wtedy ten łańcuch też jest używany. Natomiast kiedy udzielam ślubów, a zdarza się to nierzadko, łańcuch z herbem zastępuje się łańcuchem z orłem i wtedy działam jako kierownik Urzędu Stanu Cywilnego, udzielając takich ślubów. Czynię to w roku kilka razy, sprawia mi to ogromną przyjemność. Często daję śluby znajomym, którzy tak bardzo blisko mnie znają, że jak wychodzą, to się pytają, czy na pewno ten ślub będzie ważny.
Parafia w Ryglicach powstała w pierwszej połowie XIV wieku, a pierwsza wzmianka o jej istnieniu pochodzi z 1350 roku. Poprzedni drewniany kościół parafialny, zbudowany w drugiej połowie XVII wieku, przeniesiony został w 1947 roku do Kowalowej. Obecny kościół wzniesiony został w latach 1928-1940 według projektu architekta Jana Sas-Zubrzyckiego. Kościół parafialny pod wezwaniem świętej Katarzyny w Ryglicach to budowla eklektyczna z elementami romanizmu i renesansu.
Życie tu nie jest łatwe. Od 97 roku mamy co roku powodzie, czasem dwa razy w roku. Burmistrza sprawa jest też, czy zadanie takie, aby kontrolował jak mosty po powodziach, jak to wszystko wygląda, żeby zapobiegać.
I zafundował sobie pan taki garniturek?
Jako dowódca akcji podczas powodzi muszę się czymś wyróżniać, żeby mnie ludzie nie wygonili z zagrody, choć mnie znają wszyscy, ale
Ale już tak na poważnie, trzeba mieć taki ubiór, który się wyróżnia w takiej akcji, tak?
wtedy, kiedy jest zagrożenie powodziowe, kiedy występuje powódź, to już nie ma czasu na przedstawianie się i na salonowe gesty.
Czy ten potoczek, który teraz jest urokliwy i zaprasza do tego, żeby tutaj pooddychać świeżym powietrzem, bywa groźny?
Podczas powodzi w tym miejscu, gdzie jesteśmy, już nas by nie było widać. I to często następuje.
No cóż,
Myślę, że to jeden z mostów, który wytrzyma następną powódź, ale tych mostków, mosteczków właśnie w Dolinie Szwedki jest bardzo dużo i one różne koleje losu przeżywają podczas powodzi.
skąd taka dziwna nazwa, Szwedka?
Znowu legenda Pogórza, ponieważ podczas potopu szwedzkiego miała miejsce bitwa między Polakami a Szwedami i ta rzeka, która nazywała się przed potopem Gilówka, została nazwana Szwedką, ponieważ spłynęła tu krew szwedzka do tego potoku. Bistuszowa jest najbardziej wysuniętą miejscowością na zachód od Ryglic. Wchodzi w skład gminy Ryglice. Znajdujemy się koło dworku datowanego na połowę XVIII wieku. Obecnie posiadłość państwa Sowów. Ma wielką historyczną przeszłość. Stąd właśnie, z tego dworku pochodzili Bossowscy, którzy podczas II wojny światowej dwóch z tych dziedziców bossowskich zostało zamordowanych przez Niemców w Dąbrach. Ta przeszłość Tego miejsca sięga daleko korzeniami, bo około 1846 roku podczas rabacji chłopskiej powstania Szeli właśnie tutaj sołtys Witalis schował dworzan i ekonomów, całą obsługę, przebierając ich w chłopskie łachmany, smoląc im twarze, przez co uratował całą rodzinę. W niedalekich Ryglicach zginęło wtedy 16 osób w ogromnych męczarniach. Jakub Szela i jego bojówka podsycana przez władze austriackie zrobiła tu wielkie spustoszenie na Pogórzu. Tutaj dzięki mądrości sołtysa Witalisa udało się zachować tą inteligencję. W tym dworku obecnie odbywają się przyjęcia, wesela. Jest to takie gościnne miejsce. Przyjeżdżają tu ludzie z kraju i z zagranicy, chętnie spędzając wolny czas. Zapraszamy tutaj, tu na Pogórzu, tu do Bistuszowej. Jest taka perełka z tej naszej Bistuszowej. Jest czymś, czym się wszyscy szczycimy.